No to może my weźmiemy psychologa, ale my byliśmy z tej daty, że my nie chcieliśmy psychologa, bo my uważaliśmy, że no po co nam psycholog, no to wiecie, no to my, co my nienormalni jesteśmy, my z tej ekipy byliśmy, no i w
Mhm. No tak.
No tak.
piątce graliśmy, słuchaj, no w pięcioosobowej drużynie podróżowaliśmy po całym świecie, po 200 tysięcy mil rocznie byliśmy w niebie, no to ja spędzałem z nim więcej czasu niż z całą rodziną, na TeamSpeaku grali byliśmy, po restauracjach, po hotelach, w każdej komunikacji, no to po CS-ie, no to każdy testosteron naładowany, młodzi chłopacy, każdy charakter inny, były kłótnie, tak?
Mhm.
No i my to sami musieliśmy gdzieś załagodzić i ten psycholog by nam się przydał.
Mhm.
By nam się przydał, żeby nas pociągnąć jeszcze na tamten czas, no ale no niestety nie wykorzystaliśmy tego i nie wiemy już.
Okej. No ale to tak jak i w sporcie, no teraz ta rola psychologa jest bardzo ważna. Kiedyś faktycznie, tak jak mówisz, no tak nie było, nie? A teraz to jednak...
Ale to tak jak też słucham Ciebie, mówię, bo ja ostatnio zrobiłem reveal na internetach, a ja pracuję z kadrą narodową w przygotowaniu motorycznym.
Mhm.
I tak jak właśnie Ciebie słucham, no to dokładnie tak jak ci chłopacy, no my jesteśmy tydzień na zgrupowaniu, raz w miesiącu się widzimy, oni jeżdżą na zawody.
Mhm.
A celem jest bycie najlepszym na świecie, tak? Złoto olimpijskie jest celem.
Mhm. Mhm.
Jest to wsparcie właśnie w drużynie i czasami są to, no to co mówisz, jakbyś o tym opowiedział, to bym nie powiedział, że to jest esport, nie?
Mhm. No.
Mhm.
Tak jak wspomniałeś o tym sporcie w swoim życiu,